Donald Trump zdecydował się wysłać wojska Stany Zjednoczone Ameryki do strefy Gazy, by ustabilizować region. Stany Zjednoczone Ameryki planują utworzyć dużą bazę wojskową w izraelskiej dzielnicy Otef Aza, przylegającej do strefy Gazy. Obiekt będzie wykorzystywany przez międzynarodowe siły stabilizacyjne, zapewniające przestrzeganie zawieszenia broni w enklawie i będzie mógł pomieścić kilka tysięcy żołnierzy. Co więcej, Donald Trump jest gotów wprowadzić swoje wojska także do Syrii, aby amerykańscy żołnierze kontrolowali przestrzeganie przyszłego porozumienia o bezpieczeństwie między Izraelem a Syrią. Jednak amerykańska baza wojskowa w pobliżu strefy Gazy już bardzo przestraszyła zwolenników ugrupowania Hamas. Zadziwiające, ale dziś Hamas został porzucony nawet przez najbliższych mu terrorystów. Jemeńscy Huti niespodziewanie wysłali wiadomość do Hamasu, w której poinformowali o zaprzestaniu ostrzałów Izraela i ataków wymierzonych w międzynarodową żeglugę. W związku z zawieszeniem broni w strefie Gazy Huti stwierdzili, że każdy musi radzić sobie sam. Dlatego można śmiało powiedzieć, że dni Hamasu są policzone. Jestem Aleksiej Peczij. Porozmawiajmy o tym, ale zanim zaczniemy, proszę Was, zasubskrybujcie ten kanał, dajcie lajka temu odcinkowi i koniecznie napiszcie dowolny, obszerny komentarz pod tym filmem. Ponadto subskrybujcie mój kanał Telegram Peczij News. Link do niego znajdziecie w opisie tego filmu. Tam publikujemy najświeższe wiadomości, gdy tylko się pojawiają. Jeśli chcecie wesprzeć działalność tego kanału na YouTube, możecie to zrobić finansowo poprzez dowolną darowiznę lub płatną subskrypcję sponsorską, korzystając z linków i danych podanych w opisie. W opisie tego filmu. Tam jest napisane: wsparcie dla kanału Aleksiej Peczij. Wybierzcie wygodną formę. Doceniam każdą możliwość i wasze wsparcie. Stany Zjednoczone chcą utworzyć dużą bazę wojskową w izraelskiej dzielnicy Otef Aza przy strefie Gazy. Pisał o tym portal Shomrim, powołując się na dobrze poinformowane źródła. Według nich obiekt będzie wykorzystywany przez międzynarodowe siły stabilizacyjne, które zapewniają przestrzeganie zawieszenia broni w enklawie i będzie mógł pomieścić na swoim terenie kilka tysięcy żołnierzy Stany Zjednoczone Ameryki, ale nie tylko Stany Zjednoczone Ameryki. Zaraz wyjaśnię dlaczego. Budżet projektu to pięćset milionów dolarów. Rozmówcy gazety podkreślili, że Amerykanie od kilku tygodni aktywnie zajmują się sprawą i już poszukują miejsca na budowę bazy wojskowej. Ale w zasadzie to nie jest tajemnica i nawet w Białym Domu oficjalnie potwierdzono, że rzeczywiście są gotowi wysłać amerykańskie wojska do tego regionu. Ale nie było po prostu informacji o tym, że ta baza zostanie rozmieszczona na terytorium Izraela, a nie na terytorium strefy Gazy.
I właśnie jeden z wysokich rangą przedstawicieli izraelskich służb bezpieczeństwa nazwał to znaczącym krokiem. Jego zdaniem plany utworzenia bazy wojskowej pokazują zdecydowaną wolę Waszyngtonu, by uczestniczyć w losach Gazy i zajmować się konfliktem izraelsko-palestyńskim jako całością. Taki szeroko zakrojony projekt może wzbudzić kontrowersje w Stanach Zjednoczonych, gdyż wielu republikanów sprzeciwia się zwiększaniu obecności wojskowej za granicą. Warto zauważyć, że obecność wojskowa Stanów Zjednoczonych w Izraelu jest obecnie dość ograniczona. Po zawarciu porozumienia o zawieszeniu broni około dwieście amerykańskich żołnierzy zostało rozmieszczonych w bazie Centralnego Centrum Koordynacyjnego w Kiryat Gat. Ponadto podczas wojny Stany Zjednoczone rozmieściły w Izraelu baterię systemu T A A D, która pomogła przechwycić irańskie rakiety. No i na tym oficjalnie wszystko. Jednak warto tutaj zaznaczyć ważne zmiany dla samego Izraela, ponieważ utworzenie bazy wojskowej będzie kontynuacją działań, które już ograniczyły swobodę działania Izraela w strefie Gazy. Szczególnie jeśli chodzi o kwestię dystrybucji pomocy humanitarnej. Oczekuje się, że to właśnie międzynarodowa misja monitorująca przejmie pełną kontrolę nad tym procesem, podczas gdy podległy izraelskiemu Ministerstwu Obrony koordynator działań rządowych na terytoriach będzie pełnił jedynie funkcje pomocnicze. Centralne Centrum Koordynacyjne w Kiryat Gat przejmie większość operacji dotyczących strefy Gazy, także humanitarnych. Izrael stopniowo przestaje być głównym graczem w zarządzaniu sytuacją w strefie Gazy. I tutaj przypomnę, że na początku listopada Stany Zjednoczone oficjalnie skierowały do Rady Bezpieczeństwa Organizacja Narodów Zjednoczonych projekt rezolucji o utworzeniu międzynarodowych sił stabilizacyjnych, które będą działać w strefie Gazy co najmniej do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Zgodnie z projektem międzynarodowy kontyngent będzie działał w ścisłej koordynacji z Izraelem i Egiptem pod jednolitym dowództwem uzgodnionym z Radą Pokoju w Gazie. Organem, który Donald Trump zaproponował utworzyć i objąć przewodnictwo w ostatnim tygodniu. W skład tych sił wejdą żołnierze z kilku krajów, a gotowość do udziału w tej misji wyraziły już Azerbejdżan, Egipt, Indonezja i Turcja. No i oczywiście żołnierze Stanów Zjednoczonych Ameryki. Struktura zajmie się ochroną granic i korytarzy humanitarnych, ochroną ludności, a także przygotowaniem nowej palestyńskiej policji, która będzie pomagać w realizacji misji. Oprócz tego międzynarodowe siły stabilizacyjne powinny kontrolować demilitaryzację strefy Gazy. Chodzi tu o zniszczenie infrastruktury wojskowej i terrorystycznej oraz rozbrojenie wszystkich nieregularnych ugrupowań, w tym oczywiście ugrupowania Hamas, co było kluczowym żądaniem Izraela. I tak według amerykańskiego urzędnika międzynarodowe wojska będą siłami egzekwującymi, a nie misją pokojową.
Rozmieszczenie może rozpocząć się już w styczniu dwa tysiące dwudziestym szóstym roku i, jak rozumiecie, każde przedłużenie lub zmiana mandatu tej międzynarodowej misji będzie wymagała konsultacji z Izraelem, Egiptem i Radą Bezpieczeństwa Organizacji Narodów Zjednoczonych. Stany Zjednoczone mają nadzieję, że rezolucja zostanie przyjęta w ciągu kilku tygodni, by od razu rozpocząć realizację planu. W tym czasie budują już bazę wojskową. Administracja Trumpa uważa międzynarodowe siły stabilizacyjne za kluczowe dla stabilności strefy Gazy po konflikcie Izraela z Hamasem. Przy tym to jest bardzo ważne. Projekt rezolucji nie odnosi się do rozdziału siedem Karty Narodów Zjednoczonych. To oznacza, że nowe siły nie będą miały takiego samego statusu prawnego jak misja Organizacja Narodów Zjednoczonych w Libanie, działając w ramach innego mandatu. To nie będą klasyczne siły pokojowe. Amerykanie słusznie nazywają je siłami przymusu, a nie pokojowymi, ponieważ siły pokojowe mogą obserwować, monitorować, składać raporty, rejestrować naruszenia i tak dalej. Siły przymusu mogą interweniować, otwierać ogień i niszczyć bojowników Hamasu, jeśli nie złożą broni. Amerykanie chcą z tego powodu utworzyć bazę wojskową w Izraelu. Najciekawsze, Donald Trump zapowiedział całkowite rozbrojenie Hamasu, jeśli sami nie złożą broni. Trump przemilczał, że w rezolucji Organizacja Narodów Zjednoczonych jest napisane, że Hamas i inne ugrupowania nie zostaną dopuszczone do zarządzania Gazą w żadnej formie. Jak bardzo by Hamas nie liczył na zachowanie choćby części władzy, to jeszcze nie wszystko. Hamas zostali zdradzeni przez swoich. Już nie wspominam o tym, że Iran po prostu się wycofał, chociaż to właśnie Iran finansował tę grupę i prowadził ją do wojny przeciwko Izraelowi. Nawet jemeńscy Huti zdradzili Hamas. Dzisiaj jemeńscy Huti wysłali wiadomość do Hamasu, informując o zaprzestaniu ostrzałów Izraela i ataków na międzynarodową żeglugę w związku z osiągniętym zawieszeniem broni w strefie Gazy. I tutaj przytoczę cytat z publicznego oświadczenia Huti. Uważnie śledzimy sytuację i ogłaszamy, że jeśli syjonistyczny wróg wznowi ataki na Gazę, wznowimy operacje wojskowe w głębi jego terytorium i przywrócimy blokadę izraelskiej żeglugi na Morzu Czerwonym i Arabskim. Od teraz nie strzelają. Przypomnę, że dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Husi ogłosili przyłączenie się do wojny Hamasu przeciw Izraelowi, zapowiadając ataki na statki płynące do izraelskich portów. Jednak ich ataki były znacznie bardziej zakrojone na szeroką skalę, co zmusiło wiele firm żeglugowych do rezygnacji z korzystania z kanału Sueskiego, a port Eilat został zmuszony całkowicie wstrzymać swoją działalność. Husici twierdzą, że podczas operacji zaatakowano setki statków, a ostatni atak miał miejsce dwudziestego dziewiątego września tysiąc dziewięćset. A teraz Husici Oficjalnie ogłosili wycofanie się z wojny i przekazali bojownikom Hamasu, że od teraz każdy działa na własną rękę. Dlatego tutaj postawię wielokropek. Podzielcie się opiniami w komentarzach, subskrybujcie kanał, kliknijcie dzwonek i zostawcie lajka. To wszystko na dziś. Dbajcie o siebie. Do zobaczenia.